Haj, dzień dobry, witam się z Państwem bardzo, ale to bardzo serdecznie. Tak naprawdę ja już jestem po całej akcji takiej, jak widzicie w dzisiejszym filmie. Właśnie przyjechałam do domu i ogólnie pierwsze, co chcę powiedzieć na mm, dzień dobry, to to, że jestem tak psychicznie przeorana. Wiecie, o co chodzi? Jestem tak psychicznie zmęczona. Jestem, no tak, jeny, aż... No, jestem tak psychicznie zmęczona, że tego się nie da... No, jestem psychicznie zajechana. Tak jak już wam mówiłam, są rzeczy, których ja nie będę i nie wyobrażam sobie w ogóle poruszać w internecie. Ale no jeżeli chodzi o kwestię mieszkania, no to ja no nie nagrałam wam teraz, jak ono wygląda. Mogę wam tylko wytłumaczyć, co to jest za mieszkanie. No wynajem mieszkań w dzisiejszych czasach rzeczywiście powala. Powala. Znaczy ja wiedziałam, że w ogóle jest drogo, ale tak jak teraz no człowiek, wiecie, zagłębia temat, no to widzi, że to jest, no jest gruba akcja. No i oczywiście nie mówimy tutaj o mieszkaniu, nie wiem, trzypokojowym, bo mnie nie stać na takie coś i nawet by mi było szkoda płacić takie kwoty miesięcznie. Ale no tutaj mamy kawalerkę, tylko że to jest ta kawalerka z tych <laughs> fajniejszych, która jest, jak to się mówi? No Boże, ja się nie mogę skupić. No zajechana jestem naprawdę, no mózg mi po prostu, no niby trybie, niby jedzie, ale mm, takie czuję wyłączenie. Co, co chciałam powiedzieć? No patrzcie, co ja chciałam powiedzieć. A, to jest kawalerka typu, że jest ten pokój z kuchnią i drugi dodatkowy pokój, bo jeszcze jest ta mniejsza wersja, nie? Gdzie jest tylko sam pokój, kawałek korytarza i łazienka, a tu jest jeszcze ten dodatkowy drugi pokój, także to też jest fajne. No ale tak jak wam mówiłam, nasze wyprowadzenie się musi potrwać niestety jeszcze trochę, bo chcemy, no chcemy, ja chcę zgromadzić fundusze takie, żeby móc po prostu ze spokojem wyjść i jakby to wam powiedzieć, no patrzcie, ja nawet nie wiem, co ja chcę, Jezus. <laughs> Chcę coś zacząć mówić, ja nie wiem co. Naprawdę jestem tak psychicznie zmęczona, że po prostu ja nawet nie umiem tego opisać. Bym się położyła i nic nie robiła, ale nie, nie, nie ma. Ja nawet nie wiem, czy to nie jest jakiś rodzaj depresji. Ja bym się wcale nie zdziwiła, słuchajcie. No wiecie, przez to, że ja choruję na nerwicę lękową, yy, no to mam mniej więcej pogląd ps- z moją psychiką, co się może dziać. I ewidentnie coś tutaj się dzieje, yy, ale dobrze, że jest to dziecko, że są te zwierzęta, że są te koty, bo tak jesteś tak jakby zobowiązany wstać, iść i robić. Rozumiecie, o co chodzi? A tak ja wam powiem szczerze, że gdyby no tego, dziecka i zwierząt nie było, to ja nie wiem, czy nie spotkałoby mnie leżenie w łóżku i nic nie robienie. Nawet bym, nie wiem, no chodziłabym tylko do kibla chyba. Nawet mi się jeść nie chce. Serio, ja nawet nie wiem, czy to nie są jakieś stany depresyjne. No ja bym się wcale nie zdziwiła, no ludzie, no to jest normalna sprawa, no Matko Boska, no dla nikogo to nie jest łatwe. Zresztą no, sami wiecie, jak to przeżywaliście, bo jest bardzo dużo takich osób. I coś chciałam powiedzieć. Ja pierdzielę, co ja chciałam powiedzieć? Ja coś zaczęłam mówić? Dobra, no to jeżeli chodzi o to mieszkanie, częściowo umeblowane. Zresztą tu akurat mm, mi najbardziej zależy na tym, żeby była część kuchenna, y, no bo tu w sumie resztę jestem w stanie sobie zorganizować i, i, i wziąć, ale tu najbardziej mi chodzi o część, część kuchenną w domu, żeby była. Zresztą jak to się mówi, jak człowiek musi, to i człowiek, nie wiem, <laughs> będzie gotował na małej elektrycznej kuchence, tak jak ja mam tą z Ikei taką na, na prąd, co jest to taka jednopalnikowa, taka kilka lat temu to kupiłam, jak nie miałam jeszcze wyspy kuchennej tutaj, był stół i chciałam live'y robić i wtedy, żebym ja stała w drugą stronę e, razem z kamerą i nie miałam wtedy jak podłączyć kuchenki, no i dlatego ją wtedy kupiłam kilka lat temu. Jakby ktoś był ciekawy, tak, to mieszkanie jest w Koninie, e, ale jeszcze e, będę się umawiała na no na pewno na kilka innych, bo to wiecie, o co chodzi. No iść, wynająć i płacić, no i tak trzeba, ja wiem. I tak jest niestety trochę czasu, no to chciałabym zrobić tak, żeby dobrze wybrać jednak, nie? No gdybym miała zasób gotówki taki, że mam wszystko w dupie, to ja bym se poszła i wynajęła mieszkanie za, nie wiem, siedem tysięcy złotych, siedemdziesięciometrowe i miała wszystko w dupie. No ale no, że trzeba tak policzyć trochę grosza, no to tak to mniej więcej wygląda. No. Ej, weszłam do domu, się rozebrałam, ja już wiem, co chciałam powiedzieć. Ale y, chciałam wam pokazać, jaki dostałam prezent urodzinowy od mojej siostry. Y, także odwrócę kamerę i jedziemy. Koreańskie cuda, to jest S P F, o którym bardzo dużo słyszałam. Y, a tutaj jest, czekajcie, to był retinal, serum y, pod oczy to było. Tylko że ja, to jest większe opakowanie, bo to ma, no to jest większe, dobra, nie chce mi się szukać, ale będę to stosowała na więcej niż tylko pod oczy. Maseczki. Tutaj jest do włosów. I co mi się kojarzy, taka laska jest na Instagramie i ona nagrywa takie rzeczy właśnie z tym Schwarzkopfem i mi się wydaje, że to jest zajebiste, ale nie jestem pewna, czy to jest to. A to jest, jak to? L-Biotica, to się chyba tak wymawia. Ja to miałam kiedyś i moja siostra po prostu używała, ja tu zużyła minimalną część, ona powiedziała, że ona nie jest z tego zadowolona i po prostu mi to dała. A tu patrzcie, jaka ładna świeczka, gwiazdeczki i choineczkę. Dostałam taką świeczuszkę. To akurat nie od mojej siostry, no ale nieważne, tu nie będę mówiła <laughs> kto, od kogo jakie prezenty już, tylko akurat to od mojej siostry. I pięknie pachnie jabłko z cynamonem. Przepięknie. Malwina, co ty wyprawiasz?
Malwina z Rysiem szaleje, zobacz. U nas na grzejniku on pot i ona go zaczepia. A to by się podobał ten zapach, czy to by się nie podobał? Mój tata nie, bo moi rodzice dzisiaj byli na chwilę. I jak to powąchał, to on mówi, że nie. On nie lubi takich zapachów. Ej, rozumiecie?
A ja też tego nie lubię.
Powiedz, kto w tym przyjechał dzisiaj, powiedz?
Babcia.
Tak. Powiedz, babcia weszła w tym, a w tym wszedł kto?
Dziadek.
No i założymy sobie. Chcesz czy nie?
Ale ja nie chcę.
A nie chcesz? Także rozumiecie to? Ja nie wiem, te ludzie to są... <laughs> Naprawdę. Te ludzie to są szalone, nie? Mówię, dobra. Jest w porządku. Ej, a to, co wam chciałam powiedzieć, to wam powiem za chwilę, jak, jak wyjdę. Co? Powiedz, co jeszcze dostałeś od dziadka? I od babci?
Prezenty. Co robi? A co robi? A co robi?
Mnie dostałaś! Mnie dostałaś! Powiedz, kim ja jestem?
Pieskiem.
Piesek, patrzcie, bo jest... Mamy baranka Szona, nie? Bo Laura lubi bardzo tą bajkę, do kina na nią chodzimy i dostała... Mi się w ogóle podoba, jak ktoś z was ogląda tą bajkę, to tam jest... Bardzo mi się podoba taka jedna akcja zawsze u pieska. Tam jest taka sytuacja, że jak jest, jak jest jakaś akcja i on jest zdenerwowany, to on tak... <laughs> Ja zawsze z tego nie mogę. I on ma tak cudne zęby. On ma takie śmieszne zęby w tym filmie. I tutaj też, tu ma, słuchajcie, zegarek. E, tutaj czapeczka taka, no jakby na drutach zrobiona. Fajny, fajnie wygląda. I jeszcze kogo byś chciała, powiedz?
Dzidziusia.
Dzidziusia. Dzidziuś ma na imię Timmy? Czy jak on miał? Dzisiaj odkryliśmy, że ten dzidziuś to ma Timmy chyba na imię. Myśleliśmy, że to jest dziewczynka, wiecie? A się okazało, że ten malutki to jest chyba właśnie chłopczyk.
Chłopczyk.
Odpalamy świeczkę? No ale ty nie możesz. Miałam tą długą zapalniczkę, ale niestety... Niestety co? Niestety, moi drodzy, zrobiło się tak, że... Jezu, ja znowu nie wiem, co ja chciałam powiedzieć. Niestety co?
Niestety, że ta walizka ci się spaliła.
A, z, no wy... skończyło się gaz tam w tej zapalniczce. Jeny! Co za głowa. Ale śmierdzi na razie. Puh. Aż szkoda odpalać, nie? Bo teraz te gwiazdeczki i choinka się stopią. Gdzie postawimy, żeby ładnie stała? I nie spaliła pół chaty? <laughs> Chociaż jakby tu trochę z dymem poszło, to... <laughs> Nie, no dobra. Bądźmy kulturalni. Dobra, na razie niech stoi tu, co? Na stoliku. A ja zgaszę światło. O, czekaj, zgaszę światło i będzie ładnie wyglądać wtedy.
A mama.
Czekaj. No patrz teraz, jak będzie ładnie. A nie dłubiesz w tym nosie i dłubiesz.
Ale mnie nos boli.
O! Dobra, już wiem, co ja chciałam powiedzieć. Zaczęłam w samochodzie, potem mówiłam wam tam. Chodzi mi o relacje międzyludzkie w sytuacjach, gdy ludzie się rozstają, tak? W sytuacji rozwodu. No to wiadomo, że sytuacje są różne, tak? Jedni żyją jak pies z kotem, inni się nienawidzą, no nie utrzymują wcale ze sobą kontaktu. No a tutaj, no niestety jest tak, że yy, z racji dziecka, yy, no to niestety nasz kontakt musi być, tak? Bo gdyby dziecka nie było, to wiadomo, że to wtedy da się zrobić na zasadzie takiej, że yy, można po prostu nie utrzymywać ze sobą kontaktu, dziękuję, do widzenia, rozstaliśmy się na sto procent, nie znamy się. A tutaj, no czy ja chcę, czy ja nie chcę, to ja yy, większość <laughs> życia będę utrzymywała yy, kontakt. I yy, ogólnie, Mirno, proszę cię, no, no dobra, on mówi, że nie, on, ty zawsze mówiłeś, że nie, no to chodź, no, chodź, chodź mój mior, no chodź. I na przykład osobami w internecie, które y, powinny być takim osobami, które powinny prowadzić może wykłady w tym temacie y, i są wzorem do naśladowania, są dla mnie rodzice Angeliki, czyli Andziaks, tak? Pani Agnieszka i pan... Pan Wojtek? Pan Wojtek. W ogóle bardzo fajny, znaczy no w ogóle nie wiem, no wiecie, internet internetem, ale no dla mnie bardzo mili, fajni, fantastyczni, ciepli ludzie, nie? To ogląda, no na pewno większość z was ogląda, no to dla mnie to są ludzie, którzy są pod względem rozstania, rozwodu wzorem do naśladowania. Że można żyć i zachowywać się normalnie nawet po rozstaniu, tak? To jest dla mnie, dla mnie to jest, są osoby naprawdę, które są wzorem do naśladowania, naprawdę. No i ogólnie u nas jest sytuacja taka, że y, mamy też zamiar wszystko zrobić za porozumieniem stron, żeby no nie, nie targać tego wszystkiego, nie rozszarpywać tego wszystkiego, bo to się będzie toczyło latami, nie wiadomo co jeszcze. Oczywiście no, są jakieś metody prób i błędów yy, i próbujemy dojść do pewnych yy, kompromisów we wszystkim, żeby yy, tak też się stało. Ale jeżeli chodzi o ogólnie relacje międzyludzkie, no chcielibyśmy obydwoje. Yy, ja nie <laughs> mówię, że my będziemy chodzili razem na imprezy czy coś. Też znam osobiście osoby, które są po rozwodzie i na przykład no niektórzy, nie wiem, nie odzywają się do ciebie, do, do siebie ileś lat, tak? Nie odzywają się, nie mają kontaktu, nie mieli dzieci i po prostu tak jak wyszli z sądu, tak nigdy więcej się nie widzieli, nie mają ze sobą żadnego kontaktu. No a tutaj, no tak jak mówię, no czy ja chcę, czy ja nie chcę, to ja y, no będę miała kontakt. No i świat i ludzie y, pokazują nam, że da się żyć Normalnie, z kulturą. No nie wiem, jak to opisać, no rozumiecie, o co chodzi. No dzisiaj w ogóle jestem w takim melancholijnym i naprawdę tak rozjechanym nastroju psychicznym, co wam już mówiłam na samym początku vloga, że ja naprawdę y, mówię wam w najprostszej linii to, co chcę wam przekazać, bez jakiegoś sensownego rozwijania, bo po prostu ja nie jestem ci w stanie sklepić dobrze tego zdania. Jak go sklepię, to jest tak jak ten mokry śnieg, taki, który się nie chce lepić. Ja próbuję to zdanie dobrze złożyć, ale ono się cały czas rozpada. No nie idzie mi <laughs> dzisiaj, no dzisiaj mam naprawdę. No co będę oszukiwać? No Jezu, no po prostu tak mam, no. Nie. O, poklepiemy trochę konika po pleckach. Ojeny. Nie, on mówi, że nie. No widzicie? No widzicie? W ogóle wiecie co, to łóżko? To nie, yy, znaczy ogólnie nie mam nic do tego łóżka. Jedyne co, no to gdybym nie miała zwierząt, to by było lepiej. Bo na tym zielonym, no to jest taka ciemniejsza butelkowa zieleń, nie? To niestety widać każdy włos. Każdy włos, serio. I to jest tak, że mm, codziennie, kilka razy dziennie, no słuchajcie, no ja pozwalam kotom siedzieć na łóżku. Tak ja wiem, że są te memy takie, że nawet kota nie wolno do łóżka wsadzić, a ja bym mu kartę kredytową kupiła, gdybym mogła. Chociaż teraz bym ci nie kupiła, bo <laughs> teraz karta kredytowa to mimo, że będzie potrzebna. <laughs> Także teraz tobie bym nie kupiła, wiesz? Takie są moje przemyślenia. Jeżeli wy chcielibyście napisać, jakie są wasze relacje, czy może ktoś z was y, zna osoby, które y, po rozstaniu zachowują się mimo wszystko normalnie, tak jak właśnie y, cytowani tutaj przeze mnie pani Agnieszka i pan Wojtek. Y, albo no chcecie napisać inne swoje historie, nie wiem, no drzecie się jak pies z kotem. Jeżeli chcecie mi napisać swoje historie, to też mi napiszcie, też się podzielcie swoimi yy, historiami, o ile oczywiście macie ochotę i życzenie, tak? Bo no tak jak widzicie, no ja sobie nie wyobrażam takich rzeczy roztrząsywać yy, publicznie i, i gadać o tym. I w internecie, no jak widzimy, są różne treści, tak? Jedni nawet nagrywają porody i ja bym takiego czegoś nigdy w życiu nie zrobiła, nigdy by mi to do głowy nie przyszło. No ale to, że ja tego nie zrobiłem, to nie oznacza, że ktoś, kto to zrobił, no to jest, nie wiem, no jakiś... Rozumiecie? Tylko no po prostu no każdy wybiera treści ze swojego życia takie, jakie uważa za słuszne. No ja sobie nie wyobrażam, yy, no nie wyobrażam sobie o, o takich rzeczach mówić publicznie, no po prostu nie, no to, to, to już jest totalnie moja strefa prywatna i no, no nie, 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 po prostu nie. Więc jeżeli jest ochota i życzenie, moi drodzy, to ja kończę, bo mi się tak łeb paruje, że to po prostu przechodzi ludzkie pojęcie. Yy, co ja chciałam? Subskrypcja, kciuk do góry i widzimy się jutro. Do zobaczenia, cześć. Nie, naprawdę, jak ja miała dalej dzisiaj gadać, to no wyglądam, jakbym była napruta, nie? No nie, uwierzcie mi, że alkoholu nie piję. Nie, nie, ja nie z tych, którzy <laughs> którzy walą sobie tam. No ja nie mogę pić alkoholu zresztą, to jest jedno, dobrze o tym wiecie. No kto mnie ogląda od dłuższego czasu, to wie, ale przybyło tutaj bardzo dużo now- nowych osób i ja ogólnie alkoholu pić nie mogę, dlatego <laughs> ja nawet na takie smutki, uwierzcie mi, że gorzały nie biorę w rękę, nie.
No, ain't gonna keep it low now. If you wanna go, let's go. Let's wrap it up and hit the road. I just got an awesome vibe, striking the winner post now. Melodies on my mind. We've taken off, we've left the ground. You, you gotta understand that we get one chance, one chance. You, you will never regret the things that we'll do. 'Cause I, I wanna drive through the summer night, and when we are old and gray, we'll look back at this, this summer night, this summer night, this summer night.